Dziś temat popularny, no bo jest po prostu okres zimowy. Mamy grudzień, zaraz nowy rok, więc przeziębienia są czymś naturalnym. Przypominam, że każdego roku już wcześniej, zawsze właściwie umierało ponad 400 osób na grypę, natomiast 12,5 tysiąca umierało na zapalenie płuc, więc to zawsze było niebezpieczne. Teraz mamy jeszcze dodatkowo modę na tak zwane pandemię, no to tym bardziej temat jest na czasie. Odporność, jak ją zadbać? Dużo osób o tym mówi i ja też czerpię wiedzę, nie tak, że otwieram się na kosmos i mi spada z nieba, tylko szukam informacji, porównuję je ze sobą, sprawdzam, często grzebię w badaniach też i staram się wyciągnąć ostatecznie wnioski końcowe. I dzisiaj też chcę się z Wami podzielić swoimi spostrzeżeniami. I w tym celu przebadałem parę tematów, obejrzałem też filmy, zobaczyłem, co zalecają inni. I tak na przykład na początek weźmiemy to, co zaleca pan Jerzy Zięba, którego jak najbardziej szanujemy z powodu jego dokonań w tej materii uświadamiania bardzo wielu ciekawych rzeczy. Otóż pan Jerzy zrobił wykład, w którym po kolei tłumaczy, ja nie pamiętam, ile tego tam było, nawet nie ponumerowałem, ale sobie wypisałem z grubsza, co zaleca. I zaleca od początku, zaczyna od witaminy C, jako tego, co jest niezawodne, najlepsze. I tu chyba zgadza się z nim każdy, bo słuchałem też doktora Bartka. Pan doktor Bartek też zaczął od witaminy C, po prostu to jest bardzo silny środek przeciwko wszelkim wirusom, patogenom, coś, co bardzo dobrze chroni nasz organizm. Trzeba bowiem w ogóle powiedzieć, że mamy genialny organizm, genialny układ odpornościowy, jeśli dobrze się zdrowo odżywiamy, jeśli dbamy o wszystkie potrzebne składniki, nie ma szansy, żeby cokolwiek nam zaszkodziło. I to bądźmy tego świadomi, że w najgorszych okresach historii ludzkości, kiedy były gorsze choroby niż dzisiaj są, kiedy ludzie naprawdę umierali, to umierali przeważnie w granicach 40% maksymalnie. To były te wielkie pandemie. I zawsze ktoś przeżył. Dlaczego? No właśnie dlatego, że miał silny organizm. No tutaj niestety, ale bardzo często ofiarami są osoby starsze lub schorowane. Przykładowo przy innych pandemiach, które były w średniowieczu, zdarzało się, że na przykład wszyscy trędowaci z Europy wyginęli. Dlaczego? No właśnie dlatego, że nie mieli tego układu odpornościowego silnego. Ale wróćmy do naszego tematu. Pan Jerzy poleca nam witaminę C. Ok. Potem węgiel drzewny. No tutaj to chyba jest wpływ pana doktora Jaśkowskiego, który prawie na wszystko przypisuje węgiel drzewny, ale jak najbardziej też zgadzam się, nie mam zastrzeżeń co do tego. Pan Jerzy potem poleca wlewy dożylne askorbinianu sodu i DMSO.
Fajna rzecz, tylko nie każdy sobie można to pozwolić. Znaczy nie każdy się odważy sobie wkuć coś w żyłę i sobie wpuścić. Narkomani potrafią i nie boją się, ale no, dlatego być może no jest to coś do nauczenia się. No, prawie każdy może się tego nauczyć, więc może warto. Natomiast i tak, i tak askorbinian sodu nie można mieć na zapas zbyt długo, on musi mieć chyba krótki termin ważności, więc jest to coś, co będzie potrzebne nagle i dobrze, żeby wtedy rodzina zareagowała, albo żeby było coś takiego, o czym pan Jerzy też wspomina, jak pogotowie, że dzwonimy i ktoś, kto jest najbliżej, przyjeżdża i dostarcza coś takiego, że można to zrobić. Ale dobrze, idźmy dalej. Co jeszcze możemy zrobić według pana Jerzego? Witaminę D3 musimy mieć duże dawki. Rzeczywiście wiele badań wskazuje, że osoby, które mają wysoki poziom witaminy D3, nie chorują. Albo chorują łagodnie. Nieśmiertelnie na przykład, jeśli mówimy o tych grypopodobnych problemach. Potem jod, cynk, polifenole, witamina P, czyli bajkalska, kwertecyna, selen, bańki i no bańki to znowu potrzebuję pomocy czyjejś, nie da się ich połknąć w kapsułce. Strota, o, jest źle napisałem chyba, strotandetyna i metalonina też, nie wiem, odsyłam do pana Zięby jeszcze, jak ktoś chce się dowiedzieć konkretnie tego składnika. CBD i czosnek oczywiście, to wszyscy wiemy. Pan Jerzy zaleca też wodę, picie wody jako nawodnienie jest warunkiem zdrowia. Czasami wiele chorób można zlikwidować po prostu nawadniając organizm, bo one wynikają z niedowodnienia. Kurkuminę, mumio, kolostrum pan Jerzy zachęca. Co to jest kolostrum? To jest siara ssaków różnych. Mamy na rynku dostępne siarę najczęściej bydlęcą, czasami kozią. Mamy też bawolą. No różne są. Ja osobiście, znaczy może jeszcze do końca powiem. Pan Jerzy poleca jeszcze mumio i temperaturę i głodówkę. Wiadomo, że głodówki też w kapsułkach nie kupimy, temperatury też nie, ale można na różne sposoby albo się wypocić, albo głodówką wzmóc organizm do pewnej pracy, odciążyć od innych zadań, a żeby zajął się zwalczaniem choroby. Zresztą tak często bywa, ja pamiętam, jak przechodziłem COVID w kwietniu, no to po prostu nie chciałem jeść. Tak jak normalnie trudno mi 2 godziny wytrzymać bez posiłku było w tamtym czasie, to wtedy mogłem nie jeść kilka dni, po prostu odrzucało od wszystkiego i to był najlepszy dowód na to, że człowiek choruje, że organizm po prostu w swojej mądrości, do której został zaprojektowany przez Boga, po prostu Mówi, nie jedz, bo teraz w tym momencie nie jedz. Na pewno mi to nie zaszkodziło, aczkolwiek no, z biegiem czasu trzeba było wrócić do pożywienia i też z niego korzystałem. Tutaj bardzo ciekawa rzecz jest, pan Jerzy Zięba mnie zaskoczył, mówiąc, że należy żuć brokuł i wymienił tam, zdaje się, z tego co pamiętam, jeszcze te studentki, jak to się nazywa?
Aksamit?
Aksamitki inaczej nazywane, takie kwiatki inne jeszcze. Dziwne, zdziwiło mnie, że mamy to żuć, <laughs> ale słuchajcie, teraz ustosunkuję się do tego, co pan Zięba proponuje w stosunku do tego, co ja odnalazłem, co ja stosuję. Otóż stosuję, jeśli chodzi o zdecydowaną większość tych rzeczy, które pan Zięba wymienił, poczynając od witaminy C, a kończąc o dziwo na brokułach i aksamitkach, to wszystko to jest tutaj. Xtend firmy Zinzino. Byłem zaskoczony, jak zacząłem analizować bardziej dokładnie składniki, gdyż okazało się, że jest tu nawet wyciąg z aksamitki właśnie. Jest tu też wyciąg z brokuł, bardzo zdrowy. Także to wszystko jest tu przewidziane. Ktoś pomyślał wcześniej, co nam potrzeba. Są tu też rzeczy inne. Dokładnie 35 składników, słuchajcie, tutaj jest. Nie są to składniki na takiej zasadzie, że ludzie żądają, żeby była taka, taka witamina, więc my to damy. Nie, tu są po prostu składniki opracowane na innej zasadzie. Dr Paul Clayton porównywał tak zwane niebieskie strefy, w których są takie miejsca na Ziemi, w których ludzie żyją wyjątkowo długo i porównał dietę tych ludzi z dietą pozostałych miejsc na Ziemi, czym się różni. I na podstawie tego wyselekcjonował te produkty, których brakuje nam w diecie, a które powinniśmy mieć i one są wszystkie zawarte w tym Xtendzie. Po prostu na tej zasadzie powinniśmy żyć tak samo długo jak tamci, tak samo ciesząc się lepszym zdrowiem jak tamte osoby w tych wyjątkowych strefach, kilku, niewielu, których jest na świecie. No i okazuje się, że oczywiście tutaj nie ma, czego nie ma? No nie ma węgla drzewnego, tak? Nie ma też tego wlewów dożylnych, nie ma też wody tutaj, ale to wszystko, prawie, prawie to wszystko, co może się znaleźć w kapsułce, to tutaj jest z tego, co wymienił pan Jerzy Zięba. Także to bardziej jeszcze utwierdziło mi w przekonaniu, że to jest wspaniały suplement, że należy go stosować. Mało tego, są tu rzeczy, których pan Jerzy nie wymienił, a są bardzo ważne, jak ten słynny molibden, o którym zrobiłem już film ostatnim razem. Niewiele osób o nim wie, to jest taki pierwiastek, o którym mówi się, że jest najrzadszym pierwiastkiem na Ziemi.
No i trzeba powiedzieć, że nie tylko, że jest najrzadziej występującym pierwiastkiem na Ziemi, ale też jest najmniej chyba znanym i najrzadziej występuje on w suplementach. Natomiast firma Zinzino dodała do Xtendu. Dlaczego? Bo kierowała się tym właśnie, jak mówiliśmy, co my potrzebujemy, a nie tym, co jest modne. Jest jeden wyjątek, jeden składnik tutaj jest taki, który dano dlatego, że jest modny i to dr Paul Clayton mówi otwarcie, to jest koenzym Q10. Powiedział, że no ludzie, jak oferowano im te super suplement ten, naprawdę rewelacyjny suplement, który ma bardzo ważne składniki, o których w życiu nawet nie słyszeliście, no to wtedy ludzie mówią, a koenzym jest? No to dodali go. Nie jest, dlaczego doktor mówi, że nie, nie jest on konieczny? Ponieważ mamy potrzebę w niewielkim stopniu go używać i w tym stopniu najczęściej on jest zaspokajana potrzeba jest przez nasz organizm. Jeśli się dobrze odżywiamy, to sami sobie go produkujemy, więc nie ma potrzeby jeszcze go z zewnątrz dostarczać, ale że ludzie chcieli, to dali. Ten jeden jest jakby z powodu mody, natomiast wszystkie pozostałe składniki wynikają z wiedzy fachowej doktora Paula Claytona, który wiedział, że są potrzebne i w ten sposób właśnie trafił tam molibden, bez którego na przykład nie wchłania się żelazo. Bardzo często ktoś może powiedzieć, że zdrowo się odżywia i ma próchnicę zębów. No, co jest grane? No, jeśli nie będzie miał molibdenu, to będzie miał próchnicę zębów. Tego pierwiastka, o którym mało kto wie. Jego dużo nie potrzebujemy w diecie, ale jednak potrzebujemy. Porównałem też, posłuchałem też, co mówi doktor. Posłuchałem też, co mówi dr Bartek na temat wzmocnienia naszej odporności i on wymienia 9 punktów. Wymienia witaminę C, D, A, cynk, żelazo, selen i teraz uwaga, omega-3, probiotyki i prebiotyki. Ja też na to kładę znaczenie i bardzo ucieszyłem się, widząc taki zestaw rzeczy niezbędnych, żeby wzmocnić nasz organizm. Tylko że znowu, żelazo bez molibdenu nic nie da. Znaczy, tak samo jak witamina D bez magnezu nic nie da, tak? A o dziwo, znaczy no, także warto też o tym pamiętać, że jedno i drugie musi być. Jeżeli bierzemy żelazo, to molibden, jeżeli bierzemy witaminę D, to też magnez. Natomiast to wszystko znowu jest prawie, znaczy te główne składniki mamy znowu w Xtendzie, ale wspomniał również dr Bartek o omega 3. Otóż śmiem twierdzić, że nie ma lepszej omegi 3 niż Balance Oil firmy Zinzino. Jest to jedyna firma, która nie boi się powiedzieć, sprawdzam, czy to działa. Ponieważ znowu omega-3 jest jednak produktem modnym, więc mnóstwo firm produkuje na zasadzie byleby napisać omega-3, a czy to pomoże, czy nie, nieważne, byleby się sprzedało. Tutaj tak nie jest. Specjalnie ta omega-3 została wzbogacona o na przykład polifenole, żeby nie tylko wzmocnić działanie omegi-3, ale żeby w ogóle ją chronić przed utlenieniem, przed stratą na wartości, bo omega-3, żeby była wchłonięta przez nasz organizm, musi się utrzymać w naszym organizmie 24 godziny, a większość po 5-6 godzinach traci na swojej wartości. Przez to ludzie biorą różne omegi-3, a w rzeczywistości te omegi-3 nie pozostają w ich organizmie, nie zmieniają stosunku omegi-3 do omegi-6, a o to właśnie chodzi, żeby przynajmniej zbliżyć się do 1 do 1. To jest taki ideał. Jeżeli będziemy mieli tyle samo omegi-3, co omegi-6, to dzieją się wtedy cuda, wtedy nawet no, rak to się cofa błyskawicznie już przy 2 do 1, natomiast przy 1 do 1 podobno nawet się naprawiają wady genetyczne. Także mamy naprawdę organizm wspaniale stworzony. Jeśli chodzi o kolejne rady, czyli o probiotyki, ja używam kolostrum, które uważam, że jest najlepsze, najmocniejsze, najskuteczniejsze i najtańsze. Ono zawiera, pamiętacie, kolostrum mówił pan Zięba, że wzmacnia nasz układ odpornościowy. Ono zawiera, te akurat dodatkowo zawiera 10 probiotyków. Ja wiem, to nie jest dużo, bo powinniśmy mieć 25 tysięcy szczepów, a tu jest 10. Ale to są te 10 kluczowych, najważniejszych. I jeśli zadbamy o to, co jeszcze dr Bartek powiedział, czyli o prebiotyki. Trzeba rozróżnić, probiotyki to są bakterie, a prebiotyki to jest pożywka dla bakterii. Jeśli zadbamy o pożywkę dla bakterii, a ja to robię przez Zinzino, to też znowu 8 pożywek, 8 różnych rodzajów pożywek, to te bakterie się nam namnożą po prostu i będzie ich więcej. Poza tym mało tego, nawet gdybyśmy nie używali probiotyków, tylko same prebiotyki te, to one jakby odbudują, bo my zawsze jakąś tam resztki, niedobitki tych bakterii raczej mamy. I teraz chodzi o to, żeby stworzyć im środowisko, w którym one się mogą szybko, jak najszybciej namnożyć, żeby te gram dodatnie, żeby zdominowały gram ujemne, które są dla nas szkodliwe, bo są prozapalne właśnie. Tak więc podsumowując te wszystkie zalecenia, które całkiem fachowi ludzie, których szanuję za ich wiedzę, mówią, ja to wszystko mam. Czyli tutaj 35 składników, tutaj 8 prebiotyków, tutaj 10 probiotyków plus kolostrum, plus mnóstwo, tu jest mnóstwo takich czynników odpornościowych, przeciwciał, nawet z kurzego, żółtka kurzego jest tutaj, przeciwciała są przeciwko patogenom i nie jest to kolostrum tylko i wyłącznie jednego zwierzęcia, tylko to jest bawołu i krów, przy czym bawoły na 100% są hodowane na pastwiskach, nie w jakichś oborach, bo bawoły, nie wiem czy wiecie, w ogóle ciężko jest udomowić i nie wszystkie gatunki się udało, a jeśli się udało, to raczej muszą być na pastwiskach żywione. Także to są wszystko naturalne produkty, z których jestem bardzo zadowolony. Gdyby ktoś z Was chciał sobie któryś z nich teraz kupić, znaczy oprócz tego, bo ten nie ma takiej nagrody, ale Omega, czy Zinobiotyk, czy Xtend, to do końca grudnia tego roku dostanie w prezencie serum od firmy Zinzino, które normalnie kosztuje ponad 400 zł, a w subskrypcji, czyli można by tak powiedzieć, jakby w hurcie kosztuje 214 zł. Dostaniecie gratis do każdego zamówienia złożonego i opłaconego do końca tego roku. Natomiast to, co jest najważniejsze, to, o co nam chodzi, to jest, żeby mieć silny organizm. Naprawdę mamy silny organizm, nie potrzebujemy sztucznych, chemicznie żadnych, tylko same naturalne rzeczy. No problem jest tylko taki, że kiedyś te wszystkie witaminy, które były w dwóch jabłkach, teraz musimy, żeby tyle samo witamin mieć, to musimy zjeść 2 kilo jabłek. Albo niektórzy nawet twierdzą, że 2,5 kilo jabłek. Dlatego niektórzy mówią, że żeby mieć te składniki, które są w tym zinobiotyku, trzeba by zjeść 9 kg, co w 4 tabletkach jest, trzeba by zjeść 9 kg warzyw dziennie. No to jest trudne, żeby to osiągnąć, dlatego no, idziemy troszeczkę na łatwiznę w tej chwili. Jeśli ktoś nie ma własnego ogródka, jeśli w sposób naturalny nie może naważać, nawozić, tylko musi kupować, no to mądrze zrobi, jeśli się uzupełni swoją dietę o dobre, wysokiej jakości suplementy. To tyle na dziś. Pamiętajcie, że możecie do mnie pisać. Staram się na razie mieć spotkania o godzinie 10 rano i chyba będę miał o godzinie 18. Jutro tylko o 10 rano nie będzie, bo czasem jednak gdzieś muszę jechać. Ale codziennie staram się mieć o godzinie 10 rano i o godzinie 18 będę starał się mieć spotkania, na które zapraszam Was do rozmowy na żywo w kilka osób lub 1 na 1, zależy ile osób przyjdzie. To będą otwarte spotkania, link do nich znajdziecie pod filmem. Na dzisiaj to byłoby wszystko. Życzę Wam dobrej nocy. Do usłyszenia.